Witam wszystkich. Dzisiaj spróbujemy wylicytować Volkswagena Polo z 2016 roku. Samochód niegroźnie uszkodzony przodem, można powiedzieć kosmetycznie.
Bonus time.
Auto z bardzo malutkim przebiegiem, coś koło 32 tysięcy. Litrowy silniczek, MPI, także no bez turbinki, niezawodna jednostka. Na klimie Tronic z książkami. W ładnym kolorku, zaraz zobaczymy, czy się to uda wylicytować, czy nie.
Bonus time.
82 licytujących, także w miarę spokojnie, ale co się będzie działo, nigdy nie wiadomo. Czasami jest tak, że się kupuje jednym kliknięciem, a czasami jest tylu kupujących, że trzeba się przebijać i jeszcze jest potem ta cena tak nieatrakcyjna albo tak wysoko bitują, że no nie opłaca się to przynajmniej do Polski. I tyle. Także za chwilę startuję, zobaczymy, co się będzie działo. No i śmiga polówka. Fajerwerki jak na Sylwestra, wszystko ładnie, pięknie. Jestem ciekaw, za ile się to skończy. Najlepiej jakby została ta cena, ta, która jest, to by najbardziej nam pasowało.
Bonus time.
Nieszczęsny bonus, którego bardzo nie lubię, bo zawsze ktoś podbija. Mam nadzieję, że dzisiaj nikt nie podbije i skończy się to za 4700. Tak, pięknie. Udało się kupić za 4700. Jest bardzo fajnie. 16 roczek, 32 najechane w ładnym kolorku, na fajnym wyposażeniu. Także po naprawieniu samochodu nowy nabywca będzie na pewno cieszył się tym samochodem. Także my lecimy dalej, zabieramy się za pracę. Życzę Wam miłego weekendu, bo to w sumie dzisiaj piątek. Od rana w radiu trąbią, że zaczyna się weekend. Ma być piękna, słoneczna pogoda, temperatura 25 stopni, także w końcu skończyła się ta zachmurzona, niefajna, deszczowa pogoda i można coś sobie sensownie porobić, bo jednak przy ładnej, słonecznej pogodzie to wszystko to lepiej działa.
Bonus time.
Człowiek ma lepsze chęci do pracy. Także jeszcze raz miłego weekendu. Do następnego. Miejcie się. Cześć.